Witaj w Krajowym Systemie Informacji Dronowej. Jego głównym celem jest ułatwienie i usprawnienie procesów związanych z użytkowaniem dronów w Polsce. Dziś pokażemy Ci, jak w kilku prostych krokach założyć swoje konto w KSID i rozpocząć przygodę z dronami. Zatem w swojej przeglądarce internetowej przejdź na oficjalny portal KSID, czyli na stronę www.drony.gov.pl. Założyć konto w Krajowym Systemie Informacji Dronowej można na dwa sposoby. Pierwszy sposób to założenie konta przy pomocy węzła krajowego login.gov.pl. Aby to uczynić, na stronie drony.gov.pl klikamy w żółty przycisk Zaloguj się do systemu. Po przekierowaniu do okna logowania kliknij w Zaloguj przez login.gov.pl. Zostaniesz przekierowany do strony rządowej, następnie wybierz interesującą Cię opcję uwierzytelniania. Po zakończeniu procesu na stronie login.gov.pl zostaniesz przekierowany do systemu KSID. Uzupełnij adres e-mail, kliknij w Wyślij kod. Otrzymasz wiadomość z kodem weryfikacyjnym, który następnie wpisz w wyznaczone pole i finalnie zweryfikuj. Tą samą czynność wykonaj z numerem telefonu. Te dane zostaną przypisane do Twojego konta. Po udanej weryfikacji adresu e-mail i numeru telefonu zapoznaj się z warunkami użytkowania i zaznacz pole potwierdzające ich akceptację. Na koniec kliknij w przycisk Zatwierdź dane kontaktowe. Zostaniesz przekierowany do strony głównej aplikacji KSID. Użytkowniku, jeżeli założyłeś swoje konto poprzez węzeł krajowy login.gov.pl, zawsze należy się zalogować do systemu, korzystając z tej opcji. Drugim sposobem na założenie konta w KSID jest uzupełnienie formularza swoimi danymi. Aby to zrobić, na stronie drony.gov.pl kliknij w niebieski przycisk Zarejestruj się. Wypełnij formularz rejestracyjny, wpisując adres e-mail, numer telefonu, zapoznaj się z warunkami użytkowania i zaznacz pole potwierdzające ich akceptację oraz potwierdź ukończenie 16 lat. Następnie kliknij w żółty przycisk Utwórz konto. Na wpisany wcześniej adres e-mail została wysłana wiadomość z linkiem aktywacyjnym. Po odczytaniu wiadomości kliknij w żółty przycisk Aktywuj konto, aby potwierdzić swoją rejestrację. Zostałeś przekierowany do formularza rejestracyjnego, który należy uzupełnić, wpisując swoje dane osobowe, takie jak imię, nazwisko, obywatelstwo, datę urodzenia, hasło. Wpisywane hasło musi składać się z minimum 8 znaków i zawierać w sobie co najmniej jedną małą literę, co najmniej jedną wielką literę oraz co najmniej jedną cyfrę i znak specjalny.
Następnie ponownie wpisz hasło i na koniec uzupełnij kod aktywacyjny SMS, który otrzymałeś w wiadomości na numer telefonu podany na samym początku rejestracji. Po uzupełnieniu wszystkich danych kliknij w żółty przycisk Utwórz konto. Po ukończonym procesie rejestracji zaloguj się do systemu KSID, wpisując adres e-mail i hasło. Po zalogowaniu się do swojego konta skonfiguruj je, dodając profil pilota lub operatora. Jeśli posiadasz zarejestrowane konto w dotychczasowym systemie drony.ulc.gov.pl, należy użyć opcji Zaimportuj dane. Pozwoli Ci to na zachowanie swojego numeru pilota lub operatora oraz istniejących kompetencji i uprawnień. Jeśli po wpisaniu adresu e-mail i hasła z poprzedniego systemu pokazuje Ci się błąd nieprawidłowych danych, skorzystaj z opcji Nie pamiętam hasła. Na swojego maila otrzymasz wiadomość z wygenerowanym hasłem tymczasowym, które będzie ważne przez 15 minut od chwili dostarczenia wiadomości. Następnie użyj hasła tymczasowego do importu danych. W systemie KSID wprowadziliśmy nową opcję rejestracji dla jednoosobowych działalności gospodarczych. Teraz możesz zarejestrować swoją działalność jako firmę. Rejestracja jako firma daje Ci możliwość zapraszania pilotów BSP do współpracy oraz oddzielnego zarządzania uprawnieniami i kompetencjami. Aby skorzystać z nowej opcji podczas importu danych, wybierz opcję Tak przy pytaniu, czy posiadasz jednoosobową działalność gospodarczą. Co ważne, skorzystaj z tej opcji tylko w przypadku, gdy Twoja firma jest związana z usługami dronowymi. W wyniku tej czynności Twój dotychczasowy numer operatora zostanie przypisany do profilu operatora jako firmy. Dodatkowo zostanie utworzony nowy numer operatora połączony z profilem pilota. Uprawnienia, np. oświadczenia o operacji, zostaną przypisane do profilu operatora jako firmy, a posiadane kompetencje przypisane zostaną do profilu pilota. Jeśli nie chcesz rejestrować swojej działalności jako firmy, wybierz opcję Nie. Jeżeli jesteś nowym użytkownikiem drona, nie posiadasz konta w poprzednim systemie drony.ulc.gov.pl, jesteś osobą fizyczną oraz chcesz latać dronem dla siebie lub dla innej firmy, to skorzystaj z opcji Dodaj profil pilota.
Jeżeli jesteś nowym użytkownikiem drona, nie posiadasz konta w poprzednim systemie drony.ulc.gov.pl, posiadasz firmę, w tym jednoosobową działalność gospodarczą związaną z usługami dronowymi, planujesz współpracować z innymi pilotami, prowadzisz klub lub stowarzyszenie modelarstwa lotniczego, to skorzystaj z opcji Dodaj profil operatora. W systemie KSID operator w formie instytucji, firmy, stowarzyszenia traktowany jest jako organizacja, która współpracuje z pilotami. Analogicznie można to porównać do lotnictwa załogowego, na przykład zwykłej linii lotniczej posiadającą flotę samolotów i zatrudniającej pilotów. Konto instytucji, firmy, stowarzyszenia lub klubu modelarskiego powinien założyć w systemie właściciel lub osoba upoważniona przez właściciela. W formularzu rejestracji należy uzupełnić pola danymi właściciela lub osoby upoważnionej, a następnie po zalogowaniu do systemu dodać profil operatora. Będąc właścicielem lub osobą upoważnioną, nie musisz być pilotem. Posiadając takie konto, tylko z dodanym operatorem, następnie zaproś do współpracy swoich współpracowników. Jeżeli osoba upoważniona do założenia konta instytucji, firmy, stowarzyszenia posiada już aktywne konto w systemie KSID, wystarczy, że dodasz nowy profil operatora lub zaimportujesz go ze starego systemu ULC. Nie ma potrzeby rejestracji nowego konta. Jeżeli prowadzisz działalność gospodarczą w formie spółki cywilnej, spółkę rejestrujesz jako operatora. Wspólnicy spółki rejestrują się osobno jako osoby fizyczne. Każdy ze wspólników zakłada osobno konto pilota jako osoby fizycznej. Wykonując operację jako spółka, używasz numeru operatora spółki. Jeżeli jesteś jednostką organizacyjną nie będącą osobą prawną, której ustawa przyznaje zdolność prawną, z siedzibą na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, rejestrujesz się jako operator. Gratulacje! Twoje konto jest gotowe. Teraz możesz korzystać ze wszystkich funkcji KSID. Jeśli masz pytania, odwiedź sekcję Centrum Pomocy lub napisz do nas wiadomość na adres uav-support@pansa.pl. Życzymy bezpiecznych lotów.